Cześć, witajcie, jesteśmy w hotelu Arłamów. Dzisiaj moim rozmówcą w sektorze gości jest Piotr Tomala, szef programu Polski Himalaizm Zimowy imienia Artura Hajzera. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Od blisko roku, od ponad roku pełnisz tę funkcję szefa programu Polski Himalaizm Zimowy. Jak odnajdujesz się w tej bardzo trudnej, pracochłonnej, odpowiedzialnej roli?
Tak, minął już rok, kawał pracy za mną. Zacząłem od tego, że porozmawiałem ze wszystkimi. Objeździłem wszystkich kolegów, wszystkie osoby związane z PHZ-em. Do tej pory przejechałem kilkadziesiąt tysięcy kilometrów, już nawet nie jestem w stanie tego policzyć. I cały czas nad tym pracuję po to, żeby doprowadzić do tej finalnej wyprawy zimą na K2 i po prostu to zrobić.
Czyli dużo podróżowania, dużo pracy organizacyjnej, a na wspinanie zostaje jeszcze trochę czasu?
Szczerze mówiąc, bardzo mało i w tej chwili to głównie ścianka wspinaczkowa, taka wynikowa. Nie jestem w stanie zaplanować jakiegoś wyjazdu, ale mam nadzieję, że w tym roku się to zmieni i jesienią się gdzieś wybiorę.
A jak obejmowałeś tę funkcję rok temu, to nie miałeś obaw, że będzie duża presja, olbrzymie zainteresowanie ze strony społeczeństwa, mediów?
Tak, wiedziałem, miałem tą świadomość. Zastanawiałem się dłuższą chwilę, czy to nie jest zbyt duże wyzwanie dla mnie, no ale po rozmowach z kolegami uzyskałem ich poparcie i wsparcie i tak to działa. Sam bym też nic nie zrobił. To jest całe grono ludzi, kilkanaście, może ponad 20 osób, którzy mi pomagają i cały czas są zaangażowani w ten projekt.
To porozmawiajmy o tej najgłośniejszej decyzji z ostatnich dni, bardzo głośnej informacji o tym, że zimowa wyprawa Polaków na K2 zostaje przesunięta o rok. Będzie to zima 2020 na 2021. To była absolutnie konieczna decyzja w tym momencie?
Absolutnie odpowiedzialna i konieczna decyzja, bo gdybyśmy zdecydowali się pojechać w tym roku, nie bylibyśmy w pełni przygotowani, nie mielibyśmy właściwego składu. To przełożenie wyprawy daje nam czas na wyprawy unifikacyjne, przygotowawcze, na to, żeby spore grono młodych wspinaczy, którzy są naprawdę świetnie technicznie, wspinają się na poziomie, o którym nie mogę sobie ja pomarzyć, mogli się sprawdzić na tych wysokościach. Mają solidne podstawy, wyprawy w Himalaje, w góry wysokie to drogie przedsięwzięcia i po prostu nie mieli okazji. To jest ten czas, żeby pojechali, sprawdzili się i żeby znaleźli się w tym szerokim składzie, żeby był potencjał i pojechali ci najlepsi.
Jesteś w stanie wymienić jakieś nazwiska konkretnych wspinaczy, którzy już teraz się tak bardzo mocno wyróżniają?
W tej chwili wolałbym tutaj nie operować nazwiskami. Jest tych osób kilka, kilkunastu chłopaków, może blisko 20 nawet, w takim szerokim kręgu zainteresowania.
To wymaga jeszcze weryfikacji. Właśnie.
Ale już teraz masz takie poczucie, że ci himalaiści, no oni jeszcze nie są himalaistami, ci wspinacze mogą rzeczywiście zbudować przyszłość polskiego himalaizmu zimowego?
Tak, nie mamy też specjalnie wyjścia. To grono osób, które w tej chwili jeździ w góry wysokie, wcale nie jest takie obszerne. No i my jednak się starzejemy. Czas przekazywać te nasze doświadczenia tym młodym chłopakom, po to, żeby oni w przyszłości przejęli pałeczkę i kontynuowali to, co zaczęło się wiele lat temu.
A jak będzie wyglądało konstruowanie składu w takim razie na tą następną zimową wyprawę na K2? Czy to jest tak, że decyzja należy do Ciebie jako szefa programu PHZ, a później zatwierdzają Polski Związek Alpinizmu, zarząd Polskiego Związku?
Tak, ja rekomenduję te osoby, które mogłyby się znaleźć w tym składzie, natomiast to też nie jest tak, że wyłącznie ja wybieram. To są właśnie te doświadczenia, które będą zdobywane. Obserwujemy wszyscy tych młodych wspinaczy, jesteśmy z nimi na wyprawach i tak naprawdę wspólnie ustalamy tą listę. Ja formalnie tylko będę występował. Konsultuję to i z Januszem, poprzednim szefem PHZ-u, z Krzyśkiem Wielickim, ze wszystkimi kolegami, także to nie jest taka moja wyłączna decyzja, natomiast jest to wynikowa rzecz i ich doświadczeń, i tego, co oni zrobią, co mogą zrobić w górach wysokich, jak się tam czują, jak się sprawdzają.
Skoro wspomniałeś o Krzysztofie Wielickim, czy Krzysztof Wielicki będzie na pewno kierownikiem kolejnej zimowej wyprawy na K2?
Tego nie wiem, ale nie widzę tutaj lepszego kandydata w tym momencie. Po pierwsze musi chcieć, musi się zgodzić. Mam jeszcze 1,5 roku. Krzysiek tu uzależniał też od składu. Mówił, że jeżeli będzie odpowiednio mocny skład, to pojedzie. Jeżeli będzie miał wątpliwości, to będzie się zastanawiał.
A jeżeli chodzi w takim razie o koncepcję zdobywania K2, czy razem z Krzysztofem Wielickim macie raczej spójny pogląd na temat taktyki, na temat tego, jak powinno się to odbywać?
Jest dużo głosów, że największe szanse są przy małym zespole, szybkim, z wcześniejszą aklimatyzacją, najlepiej w stylu alpejskim albo półalpejskim. Natomiast jako Polski Związek Alpinizmu i program Polskiego Himalaizmu Zimowego, my musimy patrzeć na to przez pryzmat przede wszystkim bezpieczeństwa. Żeby było bezpiecznie, to musi być kilka zespołów zgranych, dobrych zespołów, po to, żeby się nawzajem asekurować i zabezpieczać. W związku z tym taki mały zespół dwu-, czteroosobowy no nie bardzo wchodzi tutaj w grę. Być może Indywidualnie ktoś może to zrobić, pojechać niezależnie i te szanse ma. Natomiast z mojej perspektywy musi być to skład co najmniej 10-12 osobowy. Natomiast rozważamy koncepcję aklimatyzacji w Ameryce Południowej.
Ale tylko dla tej grupy, która byłaby przewidziana do ataku szczytowego?
Nie, to nie do końca tak. Podzielenie wyprawy ekipy na dwie części. Pierwsza grupa jedzie bezpośrednio do Pakistanu, zakłada bazę, zakłada obozy. Druga grupa w międzyczasie leci gdzieś na jakiś wulkan, prawdopodobnie do Ameryki Południowej i tam się aklimatyzuje. W zależności od rozwoju sytuacji w ścianie K2, idealnie byłoby założyć 3 obozy, minimum 2. Kiedy będzie ta droga przygotowana, zaporęczowana, będą założone obozy. Ci z Ameryki Południowej przylatują. Super by było, gdyby można było sfinansować im w ogóle przylot do bazy. Mają aklimatyzację, to ten etap byłby za nimi i nie traciliby sił i czasu. I wtedy działamy w takich dwóch niezależnych zespołach. Zupełnie nie jest tak, że ci, którzy pojadą i pracują w tej ścianie, nie mają szans. Oni też zakładając obozy, zakładając liny poręczowe, zdobywają aklimatyzację. Ci z Ameryki Południowej przyjeżdżają na świeżo, nie są zmęczeni tym. Ale przystosowanie do warunków panujących pod K2 czy na K2 w zimie, przeskok czasowy i klimatyczny też może spowodować różne perturbacje. Nie wyklucza to ani jednych, ani drugich. Natomiast ci, co przylecą z Ameryki Południowej, teoretycznie mieliby szansę w drugim wyjściu spróbować ataku szczytowego. Myślę, że trzeba próbować i troszkę sposobem podejść tą górę.
No i pozostaje wtedy czekać na okno pogodowe, a tych okien też może być tym więcej, im wcześniej tam pojedziemy. I to rzeczywiście jest też taki punkt, z którym teraz się wszyscy zgadzacie, że warto tam już 23 grudnia być na miejscu?
Zdecydowanie tak. Bazując na naszych doświadczeniach z ubiegłego roku, obserwując te dwie wyprawy, które były w tym roku, wnioski są jednoznaczne. Trzeba tam być maksymalnie wcześnie. Oczywiście w ramach kalendarzowej zimy, tak żeby nie zacząć działań jesienią. Tak będzie, myślę, najlepiej. Czyli 23 grudnia jesteśmy tam i zaczynamy działać.
Jeżeli
Dajemy sobie szansę właśnie na te dodatkowe okna pogodowe. Z obserwacji pogodowych, mamy tutaj specjalistę Michała, wynika, że ta końcówka grudnia, początek stycznia, z naszych doświadczeń również to samo wynika, tych okien jest dosyć sporo. W ubiegłym roku, 2 lata temu idąc pod K2, na trekkingu mieliśmy 7 czy 8 dni przepięknej pogody. No to właśnie to jest ten okres, kiedy można by działać w ścianie i naprawdę sporo zrobić.